Dzień dobry Państwu. Przepraszam za to, że osoba, która koło mnie siedzi, jest zablurowana. Za chwilę z treści rozmowy Państwo zrozumieją dlaczego. Siedzi koło mnie pan, który przyjechał z Niemiec specjalnie na tę rozmowę, gdyż ma bardzo poważne problemy z tym, o czym kiedyś Państwa informowaliśmy, że w Niemczech ludzi się chipuje, że w Niemczech ludzi się poddaje kontroli umysłu, że się poddaje promieniom. Tak samo w Polsce zresztą jest, tylko w mniejszym natężeniu. Dowiedzmy się, jak ta sprawa wygląda w Niemczech. Dlaczego pan się ukrywa w tej chwili?
No, dzień dobry. Dlaczego się ukrywam? No bo mnie gonią i promieniują z, z wszystkich stron. Nie mam mieszkanie całe, mam o, jak to się powiedzieć,
Otoczone, tak?
Otoczone tymi wszystkimi e, urządzeniami i nie mogę spać w domu.
Pan mieszka w Niemczech od dłuższego czasu, z tego co pan mówił, siedemdziesiątego ósmego roku, tak?
osiemdziesiąty ósmy.
osiemdziesiąty ósmy rok. Wyjechał pan tam, te, pan pracował tam cały czas, tak?
Tak.
Jaką pracę pan wykonywał, można wiedzieć?
Ostatnia praca była jako w magazynie pracowałem. Jako magazynier.
Czyli pan emigrował z Polski?
Tak.
A pan obywatelstwo niemieckie, tak?
Tak.
Mhm. Jak to się zaczęło, może pan opowiedzieć w skrócie?
No to się zaczęło, jak przyjechałem z, z Polski w tym roku w sierpniu, po urlopie. Poczułem, znaczy w nocy nie miałem spać, się budziłem, jakieś koszmary miałem dziwne, no i nie wiedziałem, o co chodzi właściwie, nie? Dopiero po paru dniach zacząłem czytać trochę na ten temat, co to może być. No i doszło do tego, że to są te elektromagnetyczne fale, tak.
Fale, tak? Czyli mikrofale.
Mikrofale, które były nadawane naokoło koło mojego mieszkania, od sąsiadów, z góry, z dołu, wszędzie.
Jak to się objawiało?
Objawiało się tym, że był taki silny ból głowy w skroni, tak naciskało i no i ból głowy było. A tak mnie mocno promieniowali, że mi włosy stawały aż dęba, nie?
Nie pomyślał pan o tym, żeby jakieś pomiary przeprowadzić?
No ja już myślałem o tym, czytałem o tym, jak to, te pomiary zrobić, ale nie doszłem jeszcze do tych pomiarów.
No dobrze, ale to jest, to jest teraz, z tego co wiem, to jest coraz gorzej, tak?
Jest coraz gorzej, bo jednej nocy już nie wytrzymałem, nie miałem spać, no i słyszałem, że tam za ścianą tam ludzie chodzą, coś tam stukają, pukają, coś tam robią. No i wyszłem na korytarz, czekam, jak ktoś wyjdzie, chciałbym zdjęcie zrobić, no a ona wyszła sąsiadka. No i zacząłem po niej krzyczeć, bo nie wytrzymałem, co wy mi robicie, to... Bo już czułem, że mi do głowy wchodzą jakieś urządzenia, nie wiem co to jest, nie? Nie wiedziałem co to, zaczął mi wchodzić do głowy.
To znaczy, jak, jak to się objawiało dokładnie, niech pan powie, co to znaczy wchodzi do głowy?
No to się objawiało, jakby mi się coś przesuwało do skroni, coś tu.
Jakby coś ruszało tam w środku?
No, jakby się coś ruszało, no. Tak coś się przesuwało. Tu nagle w mózgu tak coś tu wskoczyło, a potem jakoś tak przesuwane to było.
Czy był pan w jakimś szpitalu, że panu mogli to wszczepić wcześniej? Czy pan był chory, czy coś takiego?
Nie no, wcześniej nie byłem w szpitalu, nie?
Czyli to nic fizycznie panu nie wszczepiono?
Fizycznie nie. Prawdopodobnie nie wiem, no fizycznie nie, no niemożliwe, no chyba, bo...
Chyba że we śnie, tam to się do pana włamał może?
No chyba, że we śnie ktoś się włamał, no to nie wiem.
To jest całkiem możliwe, proszę państwa, bo są takie sytuacje, mamy informację o tym, że po prostu ludziom we śnie wszczepia się pewnego rodzaju chipy. Proszę państwa, muszę dograć pewną rzecz ważną, ponieważ teraz w rozmowie wyszło, że pan D był półtora roku temu dentysty, która, który mu przeprowadził jakąś poważną operację.
No to była odbudowa zęba, który odbudował ząb jakąś tam śrubą i ząb niby jest.
Czyli to dość długo trwała, prawda, ta operacja?
Nie, no to nie była żadna taka operacja, no to półtora godziny się męczył nad tym, żeby to odbudować ten ząb, ale taką śrubę wkręcił, powiedział, że to już nie idzie inaczej, no trzeba taką śrubę mi wkręcił, nie?
Pan mieszka sam?
Ja mieszkam sam, tak, od dwu, dwu i pół lata.
Ma pan tam rodzinę jakąś?
Rodzinę mam, tak.
Czy rodzina się interesuje? Pan informował o tym rodzinę?
No, poinformowałem rodzinę, no to rodzina się wystraszyła, że zwariowałem i, i zadzwonili na pogotowie, przyjechało pogotowie, ale to było dzień wcześniej. Pogotowie przyjechało, powiedziałem, że jest, nic się nie dzieje, że jest... Powiedziałem, że to, to nic, że jest wszystko okej. No i pojechali z powrotem, ale na drugi dzień co opowiadałem z tą sąsiadką, co było. Opieprzyłem sąsiadkę, zamkła drzwi, zatrzasła i otwierała drzwi i przyjechała policja, ona zadzwoniła na policję. No i policja poszła do niej, no i przyszedłem, powiedział, że ona ze mną nie chce rozmawiać.
Czyli pan podejrzewa, że sąsiedzi pana mają jakieś urządzenia tam u siebie w domu i pana tymi urządzeniami napromieniowują?
Tak. To było więcej urządzeń na początku, z każdej strony to było, nie? Z lewej, z prawej, od sąsiadki i z góry. No i ta policja powiedziała, że ja mam jechać do szpitala, bo pogotowie zadzwonili, mam jechać na pogotowie. Ja mówię, nigdzie nie jadę na razie, bo ten... No to tak dwa razy powiedziałem i mnie już nie wpuścili do mieszkania, wzięli mnie, zrzucili na maskę, za kajdanki mi założyli na ręce i mnie wywieźli do psychiatryka. I tam czterdzieści jeden dni byłem.
I aż tak, także pan nie wie, co w psychiatryku z panem robiono, bo pan dostawał jakieś zastrzyki, rozumiem.
Zastrzyków nie dostawałem, ale tabletki mi kazali łykać, nie? Ja jak przez dwa tygodnie nie łykałem, mówię, jestem zdrowy, żadnych tabletek nie będę łykać, nie? No i w końcu mi powiedzieli, no to pan nie wyjdzie, nie? Co, no to zacząłem łykać te tabletki od nich, no i się tak uspokoiłem, nie? Przez dwa tygodnie praktycznie mało co jadłem, to schudłem parę kilo tam, no ale potem już człowiek siedzi tam, myśli, co robić, to nie ma na nikogo liczyć, na, na rodzinę tak samo nie, no bo rodzina wcześniej pogotowie zadzwoniła, no i ten, bo się wystraszyli, że zwariowałem, nie?
No ja nie widzę, że pan był wariatem. Yy, czy sądzi pan, że w psychiatryku pan był też nękany tak tym promieniami?
W psychiatryku też mnie właśnie nękali, właśnie przy, przekładali mi, przychodziło mi, w, w, w nogach mi przekładali te chipy albo coś, nie wiem o co to chodzi, te chipy w nogach i w rękach, nie?
Proszę Państwa, to, to nie są żarty, ja tutaj to nie, to nie, nie dowcipkujemy sobie. Ten pan jest po prostu nękany elektronicznie i dzieje się z nim to, co może się dziać z wieloma osobami, które potem są wykorzystywane jako ofiary mind control. Ja panu, panu powiedziałem wcześniej, że być może pana przygotowują na, na osobę, która wykona jakiś wyrok. O, nie, nawet pan nie będzie o tym świadomy tego, że pan będzie działał na zlecenie, bo to może być zdalnie sterowanie po prostu. Nie sądzi pan, że może być taka możliwość?
Może być taka możliwość, bo czuję, że mnie wszędzie dawają te, te, te chipy, albo co to jest, albo no to są te chipy do ręki, w rękach mam już, czuję, jak mi ręką ruszają, nie? No, do nóg tak samo, nie? I do plec mi teraz wkładają i oprócz tego, co do skroni tu gdzieś czuję, to oni chcą i w uszach mi szkrobią cały czas, chcą do uszu dojść, nie?
Słyszy pan jakiś pisk?
Piski słyszę cały czas, nie?
Proszę Państwa, tutaj jest prośba do tych osób, które mniej więcej znają się w temacie. Podamy numer, adres mailowy do Pana, żeby można było się skontaktować. Jeżeli ktoś ma pomysł, jak w tej, w tej sytuacji wybrnąć, jak Pana sprawdzić na chipy, bardzo prosimy o kontakt. Również publikujemy to właśnie z uwagi na to, żeby, żeby ten Pan był bezpieczny, bo jeżeli coś się stanie, to opublikujemy Pana dane personalne ze zdjęciem ze wszystkim. Jeżeli ten Pan się do nas przestanie odzywać, będziemy wiedzieć, co się stało, że ten Pan został po prostu porwany albo gdzieś wykorzystywany jest. Jeszcze, jedna, jeszcze jedno ważne pytanie odnośnie tego Pana nękania. Czy jeżeli Pan nie śpi w domu, czy te, te same objawy, objawy są?
No przyjechałem właśnie, uciekłem z Niemiec, przyjechałem do Polski tutaj, do mojej teściowej. Na początku się dziwiłem, o tu nie ma takich żadnych promieni, nic. Godziny nie trwało, zaczęli układać urządzenia u sąsiadów. No i się zawsze to samo co mnie w domu, nie? Że też nie mogę spać i tak dalej, nie?
Czyli pan słyszał, co się działo u sąsiadów, tak?
Tak, tu w Polsce tak samo, nie?
No ale potem pan pojechał gdzieś zupełnie poza, poza Śląsk, do prywatnego budynku i nie było tego problemu.
Tego budynku nie było i jeden dzień, bo na drugi dzień już się zaczął, zaczął też się to...
Czyli pana namierzyli prawdopodobnie.
No namierzałem cały czas, cały czas za mną jeżdżą. No mówię, że wczoraj spałem w Wrocławiu, dzisiaj we Wiśle, a dzisiaj nie wiem, gdzie będę spać. I tak będzie.
Czy ma pan jakieś środki do życia?
No z pracy mnie zwolnili, no jak się środki skończą, to będzie koniec, no. To co, to, co mam, to jeszcze mam, no a jak długo to wystarczy, to nie wiadomo, nie?
Pan coś wspominał mi o jakimś, o jakimś odszkodowaniu, które panu mia, miano wypłacić.
No to mi odpłacono na to odszkodowanie, no. No ale tego ile to zostanie, jak człowiek nie pracuje, to ile to jak to na długo wystarczy?
Chciałby pan pracować, a nie może.
No na razie nie mogę. No bo jak mnie tak gnębią, to jak ja mam iść do pracy?
No w Polsce też nie jest tak wesoło, ale nie jest aż tak źle jak, jak w Niemczech, z tego co wiemy. Poza tym tutaj tu mamy całą grupę ludzi, która te rzeczy publikuje, interesujemy się tym, informujemy ludzi, a z tego co wiem, to w Niemczech od razu takich do psychiatryka zamykają i jest troszkę gorzej. No, myślę, że wybór Trumpa w tej chwili na prezydenta trochę zmieni sytuację ruchu oporu, że tak powiem, wobec N W O, gdyż prezydent Trump Powiedział wprost, że jest przeciwny globalizmowi, więc mamy nadzieję, że to się zmieni, ale tymczasem no, na razie jest źle. Po panu, po panu widać po prostu, jak ten system działa, w jaki sposób zniewala człowieka, że ten człowiek po prostu musi uciekać przed tymi ludźmi, musi się chować i, i tak naprawdę widać, że to jest atak z zewnątrz, skoro pan może jedną noc się spokojnie przespać w miejscu nowym.
Spokojnie, bo, bo też nie jest spokojnie, bo cały czas na tą głowę satelity chyba to bije, nie? Ten cały czas pis w uszach jest, nie? I głowa pulsuje, nie?
Zrobimy badanie na Quanteku, co pana, pana wyjdzie, bo u mnie wyszło na Quanteku, że ja jestem atakowany satelitem. Mówiłem Państwu o tym, że mam piski w głowie czasami, że to słyszę. Wyszło, że jestem atakowany z samochodu i z satelity. Te piski ustępują po okryciu głowy kocem aluminiowym, czyli po prostu widać, że to zewnętrzny bodziec jest. Czy pan próbował z kocem aluminiowym się owijać?
Ja alufolią przykryłem, a folią aluminiową się przykryłem i sobie odprowadziłem e, uziemienie do gniazdka, no ale to nie pomagało, bo to, znaczy troszkę pomagało, to, ale to nie było jeszcze to, bo czułem cały czas, że tam te promienie idą, nie?
Czyli sygnał musi być bardzo duży, skoro tylko trochę pomagało, ale jest, jest wniosek taki, że jednak to są promienie z zewnątrz.
Tak, z zewnątrz to są.
Pa, czego pan się obawia najbardziej w tej chwili?
Ja się obawiam w tej chwili teraz, że dojdą mi do mózgu, bo już tak chyba daleko jest, bo dochodzą po głowie cały czas, do uszów i do skroni tam dochodzą. Jak mi to zacznie mieszać, to już będę praktycznie, nie będę w stanie sam mógł myśleć.
Czyli może być pan sterowany przez, przez tych ludzi, może pan wykonywać jakieś zlecenia może.
No i tego się właśnie obawiam, bo nie wiem, co ze mną będzie. I nie wiem kiedy.
Proszę Państwa, mamy dane tego człowieka, mamy zdjęcia, mamy kontakt do niego, mamy telefony różne, nie tylko te, które są oficjalnie, mamy kilka numerów telefonów i będziemy śledzić, co się z nim, z nim dzieje. On będzie z nami w całym kontakcie, żeby broń Boże coś złego się nie stało. A prosimy jeszcze raz bardzo Państwa o to, żeby do Pana wysyłać maile. Pierwsze, pierwsza litera Pana imienia to jest D. To tylko tyle, co możemy podać w tym momencie. Jeżeli coś się będzie działo, to podamy całe imię i nazwisko pana tutaj yy, nękanego przez broń psychotroniczną. Bardzo dziękuję panu za rozmowę i myślę, że będziemy w stałym kontakcie.
Tak, dziękuję bardzo.